Dzień dobry widzowie, bardzo wam dziękuję za sto pięćdziesiąt pięć subów. Jesteście najlepsi i dzisiaj robimy specjal na sto pięćdziesiąt pięć subów. I tutaj już sobie wybudowałem i będziemy to wysadzać. Z A pal. Czekaj, bloki naturalne, to, to. Bloki użytkowe. Nie. Gdzie jest zapalara? Zapalara. Zapalara. Gdzie jest zapalara? Halo, gdzie jest zapalara? Gdzie jest zapalara? Aha. Zapal. Co jest? Gdzie jest zapałka? Gdzie jest nasza zapalniczka? Tu tego nie ma. Tu chyba też nie ma. A, Jezu. To są chyba wszystkie. Hmm. Ja nie mogę, gdzie jest zapalniczka? Gdzie jest zapalniczka? Wiem, jak to wybuchnę. Kociołkiem. T N T, czy to tak będzie działać? Tak ja go tutaj postawię. Kurde. Nie no, aha. Nie no, ale gdzie ta zapalara? Czerwona! Ja jestem geniuszem. Dobra, widzowie, jednak będzie fajny odcinek. Yy, yy, teraz dźwignia. Już chyba dużo osób wie, o co mi chodzi. Się od razu tak podpali, nie? To... O kurde! Special sto pięćdziesiąt pięć subów! Wow! Jeszcze, jed, jeszcze jedno T N T sobie wybuchniemy. Pełno, pełno tego. A w ogóle nie zlagowało.
Pełno T N T na specjal! Specjal na sto pięćdziesiąt pięć subów! A, to trzeba tutaj. Ale troszkę tego... Specjal! Wow, kolejny T N T, papa. Teraz to tego tutaj damy naprawdę dużo. Dziękuję wszystkim sigmom, co będą na tym odcinku. Dobra, lecimy. To już może troszkę lagować. O, zlagowało. Dziękuję wam, dziękuję. Dziękuję. Czekaj, oświetlimy sobie tutaj troszkę. Dziękuję. Bardzo wam dziękuję. Jesteście najlepsi. Ła. I T N T uśmieszek teraz. Mega special. T N T uśmieszek. Ale nie, tutaj nie zrobię. Okej. T N T uśmieszek. Dziękuję wszystkim. Dziękuję. Do widzenia i kolejny special będzie na dwieście subów.